Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie na naszym kanale. Z tej strony Mikołaj i znajdujemy się w salonie Dwa Kółka w Nakle nad Notecią, 30 km od Bydgoszczy. Dzisiaj będziemy prezentować Państwu nasz model SARINI Sole, czyli pojazd czterokołowy, niezabudowany, którym możemy poruszać się po ścieżkach rowerowych oraz po chodnikach. Mamy dzisiaj przed sobą tutaj model SARINI Sole L akurat, czyli pojazd z akumulatorem litowym. Mamy tutaj 20 Ah, moc silnika 1000 W. Maksymalna prędkość, jaką możemy osiągnąć takim pojazdem, wynosi 25 km na godzinę. Ma takie ograniczenie właśnie po to, abyśmy mogli poruszać się nim po ścieżkach rowerowych bądź po chodnikach. Nasze pojazdy są również wyposażone w homologację, można go również zarejestrować. Jest on rejestrowany jako czterokołowiec inny, natomiast w przypadku rejestracji wymagane już jest uprawnienie kategorii AM. Jak zarejestrujemy pojazd? Mamy możliwość tylko poruszania się po drogach publicznych, wtedy już nie mamy możliwości jazdy po chodnikach i po ścieżkach rowerowych. Natomiast jeśli nie dokonamy tej rejestracji, na spokojnie możemy się poruszać tutaj wśród pieszych praktycznie. Także zaczniemy sobie od omawiania tego modelu. Mamy tutaj przed sobą oczywiście stacyjkę. No i jest to standardowa stacyjka na tradycyjny kluczyk, który pozwala nam uruchomić nasz pojazd. Także w tym momencie odpalimy go sobie. Teraz mamy akurat załączone światełka długie, no i światła krótkie. Wyposażenie ma bardzo podobne do zwykłego skutera, ponieważ mamy tutaj wszystkie niezbędne światła do poruszania się również tutaj po drogach publicznych. Są kierunkowskazy, światła awaryjne, dźwięk ostrzegawczy, czyli klakson, no i regulację światła. Mamy światła postojowe, mamy światła dzienne. To również nasz model SARINI Sole posiada. I powiem jeszcze tak na wstępie, że mamy dwa modele Sole. Pierwsze Sole to jest wersja podstawowa z akumulatorem żelowym. Jeśli chodzi o sam design i wygląd, jest on niezmienny w zasadzie. Różnią się tylko akumulatorami te pojazdy. W modelu Sole mamy akumulatory żelowe, też 20 Ah i również tutaj 1000 W silnik.
I właśnie na takim pojeździe w obu przypadkach jesteśmy w stanie na jednym ładowaniu przejechać w okolicach 50-60 km. Oba te pojazdy są oczywiście elektryczne z możliwością ładowania pod standardowym gniazdkiem domowym. Za chwileczkę też Państwu pokażemy przebitki, jak wygląda układ kierowniczy w takim pojeździe. Mamy przed sobą również malutki wyświetlacz, który informuje nas o napięciu, które mają obecnie nasze akumulatory. Teraz mamy naładowany na maksa, także wyświetla nam informację, że jest 65 V. Jest obok również ikona akumulatora, która pokazuje nam w czterech poziomach stan naładowania. Mamy tutaj również prędkomierz, który będzie nas informował o prędkości, z jaką się poruszamy. No i wszystkie funkcje, których używamy podczas jazdy, typu właśnie światła, bądź też biegi, będą wyświetlać nam informacje na tym wyświetlaczu. Co ciekawe, mamy tutaj aż trzy biegi. I te trzy biegi działają w przypadku poruszania się na trybie D, czyli jazdy do przodu. Tak naprawdę to na tych wszystkich trzech trybach jesteśmy w stanie poruszać się 25 km na godzinę. Natomiast jest on tutaj zależny właśnie od prędkości tej ruszania, od tej prędkości takiej startowej. Jeśli mamy bieg jedynkę, to pojazd bardzo delikatnie, powoli rusza. Jak mamy tryb drugi, no to już taki stopień umiarkowany ruszania. No i trzeci, oczywiście najmocniejszy, czyli pojazd po przekręceniu manetki bardzo energicznie rusza, co też Państwu tutaj zaprezentuję. Oczywiście nasz pojazd wyposażony jest również w hak, na który możemy powiesić sobie siatkę zakupów, czy to parasolkę, czy to kurtkę. Tak naprawdę ogranicza nas tutaj tylko wyobraźnia. Jest również przestrzeń, która pozwala nam na odłożenie swobodnie telefonu, tak aby go nigdzie nie zgubić podczas podróżowania, bądź okularów, kluczyków od domu. Wszystko mamy, wszystko jesteśmy w stanie sobie umiejscowić w jednym miejscu, dzięki czemu o niczym nie zapomnimy, a z pewnością nie zgubimy. No i po lewej stronie naszego pojazdu znajduje się również pojemnik na napoje, więc myślę, że to również bardzo korzystna opcja.
No i tak, pojazd mamy teraz odpalony. Aby go zgasić, oczywiście przekręcamy kluczyk w lewo. Jeśli przekręcimy kierownicę w lewo bądź w prawo i przekręcimy kluczyk ponownie w lewo, załączy nam się blokada kierownicy. Dzięki czemu nikt ani tego pojazdu nie ukradnie, ani nim też nie ruszymy dzięki tej funkcji. Aby ją zwolnić, przekręcamy w lewo kierownicę, wduszamy kluczyk i przekręcamy w prawo do ponownego odpalenia. Pojazd SARINI Sole wyposażony jest również w ręczny. Z tego tytułu, że jest to bardzo mały pojazd, przypominający również skuter standardowy, nie mamy tutaj ręcznego umiejscowionego w podłodze, dlatego alternatywą było umiejscowienie go tutaj po lewej stronie w hamulcu. <clears throat> W pojeździe SARINI Sole nie mamy nożnego hamulca, obydwa hamulce są w manetkach i obydwa hamulce odpowiadają za hamowanie wszystkimi układami hamulcowymi w pojeździe. Także aby załączyć sobie hamulec ręczny, wciskamy po lewej stronie hamulec. No i tutaj znajduje się, mówiąc w cudzysłowie, taki cypelek, który należy wsunąć do góry. Blokada nam się załącza, dzięki czemu nasz pojazd się nie ruszy ani do przodu, ani do tyłu. Aby ją zwolnić, po prostu wduszamy hamulec ponownie, no i mamy swobodną możliwość poruszania się w przód bądź w tył. Jeśli tutaj wyłączymy ten hamulec ręczny, no to nasz pojazd jest na tak słowiowym tutaj luzie. Także może przejdźmy sobie do omawiania specyfikacji. Właśnie pokażę też Państwu przestrzeń, w której znajdują się akumulatory, jak wygląda ładowarka, no i oczywiście w jaki sposób użytkować nasz pojazd tuż po zakupie. SARINI Sole wyposażony jest również w dodatkowy bagażnik. Już go Państwu prezentuję. Przestrzeń jest naprawdę, myślę, że bardzo duża. Spokojnie na drobne zakupy wystarczająca. No i zazwyczaj w tym pierwszym kuferku znajduje się ładowarka, która jest obowiązkowo dołączona do każdego pojazdu po zakupie. Już pokażę Państwu, jak ona wygląda.
Jest to standardowa ładowarka, którą podłączamy pod gniazdko domowe 230 V. Co ciekawe, w przypadku akumulatora litowego, czyli tego, który mamy tutaj, mamy dwie możliwości ładowania pojazdu. Albo możemy podłączyć pojazd bezpośrednio tutaj pod wtyczkę, która znajduje się na przodzie pojazdu i wtedy, wiadomo, bezpośrednio do gniazdka domowego. Natomiast drugą opcją jest wymontowanie tego akumulatora, przeniesienia go w miejsce ładowania i podłączenia bezpośrednio pod gniazdko domowe. Także na chwilkę tą ładowarkę sobie odłożymy i pokażę teraz Państwu, gdzie się znajduje akumulator w pojeździe Sole. O, jak wyprostujemy sobie kierownicę, możemy na spokojnie oprzeć sobie ten kuferek tutaj do przodu, tak żeby nam się nie przywrócił ani żeby nam nie spadł. No i tutaj mamy umiejscowiony akumulator. Aby go wymontować, należy wyłączyć ten główny bezpiecznik, wyciągnąć wtyczkę. Tutaj mamy uchwyt od akumulatora. Wyciągamy sobie i pod tą samą wtyczkę, pod którą podłączony jest akumulator z pojazdem, podłączamy naszą ładowarkę, jeśli chcielibyśmy ładować sobie go bezpośrednio pod gniazdkiem. Co ciekawe, akumulator waży w okolicach 10 kg, więc nie jest on ciężki, na spokojnie. Myślę, że każdy miałby możliwość tutaj poradzenia sobie z przetransportowaniem go. Jeśli nie używamy pojazdu dłużej niż 4-5 dni, co również wspominam Państwu na każdym materiale, warto pamiętać o tym, żeby bezpiecznik zawsze był na trybie wyłączonym, czyli przełączamy go w tym przypadku w prawo, aby akumulator pod naszą nieobecność nie tracił na pojemności ani na ładowaniu. Jeśli chodzi o model SARINI Sole, czyli ta wersja żelowa, o której tutaj Państwu wspominałem przed chwilą, ona akumulator ma wbudowany jeszcze pod tą przestrzenią, czyli tamte akumulatory są od spodu montowane, dzięki czemu ta przestrzeń jest pusta. Nie ma tutaj wtedy żadnego akumulatora i może ona służyć za przewożenie dodatkowych rzeczy. Zamknijmy sobie teraz nasz pojazd i przejdźmy do omawiania fotela. Oczywiście mamy tutaj pasy bezpieczeństwa, które Na których najlepiej jest używać przed każdą jazdą, szczególnie przed pierwszymi jazdami, kiedy uczymy się podróżować tymi pojazdami, bo myślę, że pierwsze takie odczucie poruszania się elektrykiem zawsze jest czymś nowym, dlatego że te pojazdy zachowują się całkiem inaczej podczas ruszania i podczas jazdy niż typowe pojazdy spalinowe. Tutaj tą maksymalną moc mamy praktycznie od razu, od momentu ruszenia, w przeciwieństwie do pojazdów tutaj spalinowych, gdzie musimy krok po kroku wbijać biegi i wtedy uzyskując z każdą chwilą większą prędkość. Model Sole i Sole L wyposażony jest również w fotel obracany i w regulowane oparcie. Aby obrócić nasz fotel, co jest korzystną opcją w przypadku wsiadania na nasz skuter czterokołowy, wystarczy tutaj pod siedzeniem z przodu przesunąć wajchę w prawo, oczywiście trzymając ją równocześnie, i spokojnie możemy się obrócić naszym fotelem. Jest tutaj opcja obracania się 360, więc tak naprawdę można się obrócić tutaj w dowolną stronę. Nic nas nie ogranicza w tej kwestii. Drugą fajną opcją jest regulacja tutaj naszego oparcia. Przytrzymując tą wajchę w górę, znajdującą się po prawej stronie, regulujemy sobie oparcie albo do przodu, albo do tyłu, w zależności jak nam będzie najbardziej wygodnie. Także o pasach już tutaj Państwu wspominałem. Są to zwykłe pasy. No, troszkę nie mam poluzowane, żeby się zapiąć, ale na spokojnie idzie. Nie ma z tym też najmniejszego problemu. W przypadku pojazdów z akumulatorami litowymi tak naprawdę można doładowywać go w dowolnym momencie. Po przejechaniu 5, 10 km, 15, nic nie szkodzi takiemu akumulatorowi, ponieważ nie ma on opcji zapamiętywania poprzednich ładowań, dzięki temu nie traci na swojej pojemności. W przypadku akumulatorów żelowych zaleca się, aby jednak rozładować pojazd około w 80%, czyli jak na wyświetlaczu pojawi się informacja, że została jedna kreska bądź dwie kreski, wtedy dopiero podłączamy pojazd i pozwalamy naładować mu się swobodnie tutaj do 100%. No bo tak jak wiadomo, w akumulatorach żelowych jest żel, który musi być cały czas w ruchu, w zasadzie w pełnej pojemności, musi cały czas pracować, dzięki temu nie traci on na swojej żywotności ani na swojej pojemności, no i starczy nam tutaj na więcej lat.
Wspomnę również o tym, że na nasze pojazdy SARINI Sole można starać się o dofinansowanie PFRON, <clears throat> które przyznawane jest z budżetu państwowego. Maksymalna kwota dofinansowania wynosi 8250 zł. Tak naprawdę kwota przyznania uwarunkowana jest tutaj tak naprawdę gminą, do której składamy takie zapytanie. No i też jest zależne od kwestii, ile środków jeszcze ma na przeznaczenie gmina na tego typu właśnie pojazdy. Maksymalna no to jest 8250. No i musi być minimum <clears throat> 10% wkładu własnego tutaj klienta, czyli w przypadku na przykład <clears throat> modelu SARINI Sole, który zazwyczaj waha się gdzieś tam w okolicach 9000 w naszym tutaj przypadku, no to dużo klientów otrzymało dofinansowanie 8250, no i idealnie 10% wkładu, czyli około 750 zł było tutaj w gestii klientów. No i po tutaj zakupie, po przyznaniu tych pieniędzy mogli sobie pozwolić właśnie na taki pojazd. Jeśli chodzi o same dofinansowanie, zachęcamy do pytania tutaj w jednostkach aktywnego samorządu, w swoich miejscowościach, w swoich gminach. Tam są specjalne osoby powołane, które zajmują się takimi dofinansowaniami. Aby je otrzymać, są warunki, które po prostu trzeba spełniać, czyli albo posiadać orzeczenie o znacznym stopniu niepełnosprawności, bądź w stopniu umiarkowanym. W przypadku osób po 60 roku życia trzeba posiadać zaświadczenie <clears throat> o pracowaniu w wolontariatach bądź wykonywaniu jeszcze prac takich dodatkowych mimo swojego wieku. No i wtedy aktywny samorząd zazwyczaj te pieniądze przyznaje. W wielu sytuacjach faktycznie udało się uzyskać tę maksymalną kwotę dofinansowania, <clears throat> więc zachęcamy do składania pytań w aktywnych samorządach. Oczywiście te dofinansowania podzielone są na tury. Zazwyczaj pierwsza tura jest właśnie w okresie marcowym, kwietniu, druga zaczyna się w połowie sierpnia. Natomiast takich szczegółowych informacji udzielą na pewno tutaj pracownicy aktywnego samorządu. Jeśli chodzi o prezentację modelu SARINI Sole L, myślę, że przekazałem wszystkie najważniejsze informacje. Jeśli mają Państwo nadal jakieś pytania, czy to chodzi o pojazdy czterokołowe typu Sole, bądź nasze Sarini trójkołowce zabudowane i czterokołowce lekkie, zachęcam do kontaktu, oczywiście pod dwoma numerami telefonu. Pierwszy to jest 730 880 <clears throat> 068 oraz drugi numer telefonu 607 180 102. Także czekam na Państwa zapytania. Jeśli mają Państwo również propozycje następnego materiału, zachęcamy do komentowania. Chętnie tutaj dostosujemy się do Państwa potrzeb. Pod ostatnimi materiałami napisali nam też Państwo parę pytań. I bardzo dobrze, jeśli w tym materiale też są pytania, można również komentować. Pojawi się niedługo taki osobny materiał odpowiadając na wszystkie komentarze zebrane z paru filmów. Także myślę, że to też będzie ciekawy materiał. No i na pewno rozwiejemy tutaj wszelkie wątpliwości. Jeśli chodzi o dostępność danego modelu w danym kolorze, proszę na bieżąco dzwonić, pytać, pisać, ponieważ sytuacja jest zawsze tutaj dynamiczna i często na bieżąco wyprzedają się niektóre modele i nie zawsze po prostu dany kolor jest dostępny od ręki. Natomiast staramy się na bieżąco uzupełniać tutaj nasze magazyny, tak aby wybór zawsze był szeroki i dopasowany do Państwa potrzeb. Także dajcie nam znać w komentarzu, co sądzicie o takim pojeździe SARINI Sole. Myślę, że alternatywa na lato, na wiosnę, na wczesną jesień sprawdzi się jak najbardziej. Pojazd idealnie sobie radzi po terenach równych, ale również wielu klientów porusza się po łąkach bądź po ścieżkach takich, że tak można powiedzieć, no, wydeptanych. I pojazdy sobie radzą doskonale. No, mamy tutaj 1000 W silnik, więc jak na taki pojazd wystarczający w zupełności. Jeśli będą chcieli Państwo jakiś materiał z jazdy testowej z dowolnym modelem, śmiało proszę pisać w komentarzach. Także dziękuję Państwu za dzisiejszy materiał i na sam koniec, żegnając się taką piękną puentą, zaprezentuję Państwu, jak on właśnie jeździ. Także do usłyszenia już w następnym materiale. <laughs>